Cześć, mamy dzisiaj na stole laptopa Acer Nitro 5, 32 GB pamięci operacyjnej RAM, karta graficzna GeForce RTX 3050, procesor Intel i5 12 generacji i po aktualizacji BIOSu pokazuje niebieski ekran Inaccessible Boot Device. Wygląda to, jakby problem był z dyskiem twardym. System oczywiście próbuje się naprawić, jednak gdy próbujemy rozwiązać problem, czy to poprzez naprawę podczas uruchamiania, odinstalowanie aktualizacji, czy też przywracanie systemu, wszystko to kończy się niepowodzeniem. Jeszcze dla pewności sobie sprawdźmy. Program nie mógł naprawić komputera. Wyłączamy więc urządzenie. Żeby wyeliminować kwestię oprogramowania, mam tutaj akurat oryginalny nośnik Windows 11 Home na pendrive'ie. Spróbujmy zainstalować od nowa system. Uruchamiamy laptopa, a następnie klawisz F2, aby wejść do BIOSu. Jesteśmy w BIOSie, przechodzimy na zakładkę Main i tutaj F12 Boot Menu. Możemy sobie tą opcję włączyć. Dzięki temu za pomocą klawisza F12 będziemy mogli wybrać urządzenie, za pomocą którego będziemy mogli zbootować system. Ustawienia zapisujemy klawiszem F10, zatwierdzamy zmiany i teraz po ponownym uruchomieniu naciskamy klawisz F12. No ale jak to? Nie ma naszego pendrive'a z Windowsem? Pendrive jest wsadzony. Dobra. Spróbujmy zatem w innym gnieździe. Nie wykrywa. Jeszcze to gniazdo. Również nie wykrywa. No dobra. Sprawdźmy teraz mojego pendrive'a. Podpinamy. Cyk. I znaleziony. Mały, stary, dobry, 8-gigowy pendrive Goodrama. Rozpoczynamy instalację systemu Windows. Kółeczko się kręci, znaczy, że z czegoś próbuję bootować. I pięknie, mamy tutaj instalator systemu, którym nie działa touchpad. Czy klawisz F2 go włączy? No niestety nie. Będziemy musieli użyć klawiatury. Zaznaczam na pierwszym etapie instalacji, że nie posiadam klucza. Wybieram Windows Home, klucz sobie wpiszę później. Za pomocą spacji akceptuję postanowienia licencyjne. Dalej wybieram instalację niestandardową i nie widzi dysku. Nawet jak dam odśwież, nie widzi dysku. Nawet jeśli spróbuję załadować ręcznie sterownik ściągnięty ze strony Acera, również go nie zobaczy. Pokażę Wam od razu, co zrobić. Wyłączamy laptopa, uruchamiamy go ponownie, pulsacyjnie wciskając klawisz F2 znów wchodzimy do BIOSu, następnie na zakładkę Main. W tym momencie naciskamy kombinację klawiszy Ctrl S. Pojawiły się wcześniej ukryte opcje. Tutaj odszukujemy VMD Controller, który w tym momencie ustawiony jest na Enabled. Dajemy na Disable, klawiszem F10 zatwierdzamy zmiany, potwierdzamy i laptop powinien się ponownie uruchomić. Dla pewności wyciągamy nasze pendrive'y.
Sprawdźmy, co się stanie. Sukces! Dyski są widoczne, system jest zainstalowany, oczywiście wcześniej przeze mnie z mojego pendrive'a, bo tego urządzonka niestety instalacja nie mogła wystartować, nie był on w ogóle widoczny w Boot Managerze. W tym momencie system będzie zarówno widoczny podczas kolejnych instalacji do czasu przywrócenia ustawień fabrycznych w BIOSie lub przestawienia tejże wspomnianej opcji. Tyle.